Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych warsztatów umuzykalniających. W dzisiejszym odcinku będziemy ćwiczyć grę na bębenku do piosenki Marsz z bębenkiem. W kolejnych odcinkach będziemy uczyć się gry na klawesach, marakasach i trójkącie, aby później wszystko to połączyć. Oglądajcie uważnie, bo pojawią się również inne instrumenty i na samym końcu stworzymy taką małą orkiestrę. Dzisiaj przygotujcie sobie bębenki, a na samym początku posłuchajcie, jak ta piosenka brzmi na bębenku w całości.
Gdy z bębenkiem maszeruję, ram tam tam, ram tam tam, świat wokoło obserwuję, pam pam pam, pięknie gram. Wietrzyk szumi, cicho wieje, szu, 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 sza, sza, sza. Drzewko się leciutko chwieje, wietrzyk na listkach gra. Na obcasach idzie pani, puk, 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 puk. Pałki gubią się czasami, stuk, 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 stuk. Już bębenek piękny mam, ram tam tam, ram tam tam, a kolejny zrobię sam, pam pam pam, pięknie gram.
Wiecie już, jak piosenka brzmi w całości. Teraz nauczymy się pierwszej zwrotki. Pierwsza zwrotka ma tutaj znak repetycji, tak jak każda kolejna. Oznacza to, że nasza pierwsza zwrotka zaczyna się tutaj, gramy tak, tutaj, jak widzicie, nie gramy i wracamy tutaj do tego miejsca i jeszcze raz gramy do znaku repetycji. I wtedy będziemy przechodzić do drugiej zwrotki. Uwaga, posłuchajcie pierwszej zwrotki. Jest bardzo prosta.
Gdy z bębenkiem maszeruję, ram tam, tam, ram, tam, tam. Świat wokoło obserwuję, pam, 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 pięknie gram.
Tak brzmi pierwsza zwrotka na bębenku. Jak widzicie, jest bardzo prosta. Spróbujmy więc ją od razu zagrać. Uwaga, ja będę pokazywać, a Wy grajcie razem ze mną.
Gdy z bębenkiem maszeruję, ram, tam, tam, ram, tam, tam, świat wokoło obserwuję, pam, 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 pięknie gram.
Spróbujmy jeszcze raz dla utrwalenia, ale najpierw zwróćcie uwagę na to, że ostatnia zwrotka jest dokładnie taka sama jak pierwsza. Zagrajmy jeszcze raz pierwszą zwrotkę. Uwaga!
Gdy z bębenkiem maszeruję, ram, tam, tam, ram, tam, tam, świat wokoło obserwuję, pam, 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 pięknie gram.
Bardzo ładnie. Teraz posłuchajcie, jak brzmi druga zwrotka piosenki.
Wietrzyk szumi, cicho wieje, szu, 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 sza, sza, sza. Drzewko się leciutko chwieje, wietrzyk na listkach gra.
A teraz spróbujcie zagrać, a ja będę pokazywać. Jak widzicie, nie jest bardzo trudno, gramy tylko dwa razy, ale pamiętajcie, że gramy triole, czyli uderzamy w bębenek trzy razy.
Wietrzyk szumi, cicho wieje, szu, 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 sza, sza, sza. Drzewko się leciutko chwieje, wietrzyk na listkach gra.
Spróbujmy jeszcze raz dla utrwalenia.
Wietrzyk szumi, cicho wieje, szu, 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 sza, sza, sza. Drzewko się leciutko chwieje, wietrzyk na listkach gra.
Bardzo ładnie. Teraz przechodzimy do trzeciej zwrotki naszej piosenki. Trzecia zwrotka obejmuje te dwie linijki. Jak widzicie, gramy tutaj najwięcej. Nie oznacza to, że jest najtrudniejsza. Najpierw posłuchajcie, jak brzmi trzecia zwrotka piosenki.
Na obcasach idzie pani, puk, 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 puk. Pałki gubią się czasami, stuk, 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 stuk.
Przygotujcie swoje bębenki i zagrajcie trzecią zwrotkę razem ze mną. Uwaga, trzecia zwrotka.
Na obcasach idzie pani, puk, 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 puk. Pałki gubią się czasami, stuk, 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 stuk.
Zagrajmy jeszcze raz dla utrwalenia. Uwaga!
Na obcasach idzie pani, puk, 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 puk. Pałki gubią się czasami, stuk, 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 stuk.
Bardzo ładnie. A teraz, czy pamiętacie, do której zwrotki podobna, a nawet identyczna jest zwrotka czwarta? Oczywiście do pierwszej. Dlatego teraz spróbujemy od razu zagrać całą piosenkę od początku do końca. Uwaga!
Gdy z bębenkiem maszeruję, ram tam tam, ram tam tam, świat wokoło obserwuję, pam pam pam, pięknie gram. Wietrzyk szumi, cicho wieje, szu, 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 sza, sza, sza. Drzewko się leciutko chwieje, wietrzyk na listkach gra. Na obcasach idzie pani, puk, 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 puk. Pałki gubią się czasami, stuk, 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 stuk.
Już bębenek piękny mam, ram tam tam, ram tam tam, a kolejny zrobię sam, pam pam pam, pięknie gram.
Bardzo ładnie. To już wszystko na dzisiejszych zajęciach, a na kolejnych spotykamy się już za tydzień. Do zobaczenia!